Dzikie wrzaski pospólstwa żydowskiego skłoniły wreszcie nikczemnego sędziego, że spełnił ich zbrodnicze żądanie. Wydał Jezusa w ręce żołnierzy, aby był ukrzyżowan. Prawnego postępowania sądowego albo jakiego bądź uzasadnienia wyroku nie ma tu ani śladu. Wprawdzie Piłat zaklina się i mówi: umywam jako niewinny ręce moje, nie winienem ja krwi tego sprawiedliwego, wy się patrzcie. Ale prawdziwiej należało mu powiedzieć: umywam ręce moje we krwi niewinnej. Całe postępowanie z boskim Zbawicielem nosi na sobie piętno krzyczącej niesprawiedliwości. Jeśli za cud poczytuje się zwykle to, co przewyższa zwyczajną miarę pojęcia ludzkiego, to skazanie Jezusa na śmierć można prawdziwie nazwać cudem złości ludzkiej. W każdym razie jest ono szczytem złości ludzkiej. Ten sam naród odrzuca i na śmierć wydaje Jezusa, którego Jezus całe niemal 40 wieków przez Mojżesza i proroków na przyjście swoje gotował. Przepowiednie proroków spełniły się już co do słowa. Przepowiedziane było, iż w 490 lat po odbudowaniu świątyni Mesjasz się ukaże. Przepowiedziane było, że będzie z pokolenia Dawidowego, że narodzi się z panny w Betlejem, że będzie miał wielkiego i świętego poprzednika, że będzie wszędy opowiadał Ewangelię i wielkie cuda czynił, że ustanowi nową i świętą ofiarę, że z triumfem wejdzie do Jeruzalem. Wszystko to najdokładniej już się spełniło. Niepodobna więc, zdawałoby się, by Izrael Mesjasza swego nie poznał. A jednak cóż się stało? Ten naród, tak nadzwyczajnie od Boga w łaski obsypany, skazuje Mesjasza swego na śmierć, a śmierć najsroższą i najzelżywszą na krzyżu. Kapłani i przełożeni ludu, zamiast pierwsi przyjąć Mesjasza ze czcią najgłębszą i chwałę Jego głosić, są najzawziętszymi wrogami Jego. W gronie apostołów nawet znajduje się zdrajca.
Przed Annaszem, Kajfaszem, Herodem i Piłatem nie ma Jezus ani jednego obrońcy. Piłat, poganin, choć zrazu robi nieśmiałe starania, by oskarżonego uwolnić, w końcu jednak, choć ma na rozkazy swoje siłę zbrojną, nikczemnie ustępuje przed wrzaskiem złości żydowskiej i wydaje Jezusa w ręce żołnierzy, aby go wywiedli na ukrzyżowanie. Zaprawdę zdumiewać się trzeba nad tak niezgłębioną przepaścią złości ludzkiej. Kościół Święty w swej liturgii na Wielki Piątek daje dziwnie piękny i rzewny wyraz smutkowi Najświętszego Serca Jezusa, sponiewieranego przez nieprzyjaciół i na śmierć krzyżową skazanego. Winnico wybrana, tak żali się tam Zbawiciel przez usta Kościoła. Jam Ciebie zasadził, a Ty stałaś mi się zbytnio gorzką. Krzyż zgotowałaś Zbawicielowi Twemu. Ludu mój, cóżem Ci uczynił, albo w czem zasmuciłem Ciebie? Odpowiedz mi. Jam Ciebie wywiódł z Egiptu, Faraona pogrzebałem w Morzu Czerwonym, w słupie z obłoku szedłem przed Tobą, a Tyś mię wydał w ręce najwyższych kapłanów i pociągnąłeś mię przed trybunał Piłata. Jam pobił dla Ciebie Egipt i pierworodne jego, a Ty mię podałeś na ubiczowanie. Zamilkłem jako baranek przed strzygącym go i nie otworzyłem ust moich. Ludu mój, cóżem Ci uczynił, albo w czem zasmuciłem Ciebie? Odpowiedz mi. Dla Ciebie poraziłem na głowę królów Chanaanu i dałem Ci berło królewskie, a Ty włożyłeś mi na skronie koronę cierniową i trzciną biłeś głowę moją. 40 lat prowadziłem Cię przez puszczę i manną Cię karmiłem, a Tyś mię spoliczkował i ubiczował. Jam Cię wywyższył mocą wielką, a Tyś mię podwyższył na drzewie krzyża, z którego ręce moje wyciągałem do ludu niewiernego i krnąbrnego. Ludu mój, cóżem Ci uczynił, albo w czem zasmuciłem Ciebie? Odpowiedz mi.
Tak przez usta Kościoła żali się odrzucony od ludu swego Zbawiciel. I dziś niestety ma Jezus słuszny powód do takiego żalenia się na złość ludzką. Bo cóż czyni grzesznik? Skazuje na śmierć i zabija Jezusa w sercu swoim. W każdym grzechu śmiertelnym zawiera się ten wyrok straszliwy. Prawdziwy chrześcijanin powinien być umarły sobie i grzechowi. Już nie on na przyszłość ma żyć, ale Chrystus ma w nim żyć, jak mówi apostoł. Żywię już nie ja, ale żywie we mnie Chrystus. Te słowa tak objaśnia święty Chryzostom. Nie mówi apostoł, żyję Chrystusowi albo dla Chrystusa, ale mówi, co wiele więcej znaczy, Chrystus żyje we mnie. Innymi słowy, Chrystus jakoby zabrał serce moje, a w zamian dał mi swoje, abym odtąd niczego innego nie miłował, jeno to, czego On pożąda i szuka. Miłość Chrystusa żyje we mnie i czyni mię podobnym Jemu i jedno z Nim. Boską łaską swoją żyje we mnie Chrystus, który jest drogą, prawdą, życiem, światłością, poświęceniem i zmartwychwstaniem wszelkiej duszy. Jak wspaniałe jest to życie w Chrystusie, tak smutną jest śmierć duszy, którą jej grzech ciężki zadaje. Tem brzydsza niewdzięczność grzesznika, który tak Jezusa w swym sercu krzyżuje. Słusznie może mu Zbawiciel uczynić ten ciężki wyrzut. Ja z niezliczonych niebezpieczeństw wybawiłem Ciebie, a Tyś mię za to po niezliczone razy znieważył. Dałem Ci zdrowe ciało i członki, a Ty ich nadużywasz na obrazę mojej dobroci. Dałem Ci zdrowe oczy i dobre uszy, a Ty szukasz swej przyjemności w patrzeniu na rzeczy złe, w słuchaniu niegodziwości i kłamstwa. Dałem Ci język, abyś nim chwalił Stwórcę i Odkupiciela Twego, a Ty złą mową Boga i bliźniego obrażasz. Dałem Ci dobra doczesne, abyś ich używał do dobrych uczynków, a Ty je obracasz na marność i na grzeszne rozkosze. Dałem Ci światło rozumu, dałem Ci wolną wolę, abyś mógł poznać mię i miłować. A Tyś wzgardził prawdą i przykazaniem moim, a złą wolą zabijasz w sercu swym miłość moją i nie chcesz, bym żył w Tobie.
O duszo, cóżem ci uczynił albo w czem cię zasmucił, odpowiedz mi. W Kościele Świętym pozostawiłem ci skarby łaski, owszem, samego siebie darowałem ci w Najświętszym Sakramencie, a ty o łaski tak wielkie nie dbasz, o miłość moją się nie troszczysz. O duszo, jakże wielka jest niewdzięczność Twoja. O Jezu, nie dopuszczaj, bym w dzień sądu na takie wyrzuty zasłużył. Wszelkich łask i darów, jakich mi użyczyłeś, chcę używać wiernie i jedynie na cześć i chwałę Twoją. To jedynie może mnie zadowolić i uszczęśliwić. Ale ponieważ trudno jest dobrze poznać złudzenia własnej miłości, dlatego proszę Cię, daj mi cenny dar rozeznania duchów, abym we wszystkich myślach, mowach i uczynkach moich szukał jedynie i wyłącznie upodobania Twego. Żyj i króluj w sercu moim, o Jezu najsłodszy, wszystką potęgą miłości Twojej. Wyniszcz w niem na zawsze wszelką miłość i wszelkie przywiązanie ze świętą miłością Twoją niezgodne. Miłość Twoja niech będzie odtąd i aż do końca jedyną pociechą, jedynym pragnieniem, jedynym zyskiem i dobrem moim. O Mario, Matko pięknej miłości, wstawiaj się ciągle za mną, bo potężne wstawiennictwo Twoje wyjedna mi te wszystkie łaski.